Zostawcie ludzi w spokoju i dajcie im żyć tak, jak ich na to stać. Dziękuję.
Witajcie ponownie na naszym politycznym kanale. Śledziłem uważnie to, co się dzieje w Parlamencie Europejskim i dochodzę do wniosku, że niewiele się to różni od cyrku, jaki ma miejsce w polskim Sejmie. Ostatnio odbyła się gorąca debata na temat problemów związanych z mieszkalnictwem i konsekwencjami unijnych regulacji. Oczywiście nasi polscy politycy również się w niej wypowiedzieli. Ewa Zajączkowska, Waldemar Buda oraz Anna Zalewska wyrazili ostre stanowiska, krytykując politykę Unii Europejskiej i apelując o zmiany w przepisach dotyczących energetyki oraz budownictwa. Każdy z nich przedstawił swoje argumenty, wskazując na kryzys, który dotyka różne sektory gospodarki, a szczególnie młodych Europejczyków. Niewątpliwie najmocniejszym wystąpieniem była wypowiedź Ewy Zajączkowskiej z Konfederacji. Zajączkowska rozpoczęła swoje przemówienie od podziękowań dla pięćdziesięciu dwóch europosłów, którzy wsparli jej apel o wycofanie dyrektywy budynkowej.
Szanowna Komisjo, Państwo Przewodniczący, na wstępie chciałabym serdecznie podziękować wszystkim pięćdziesięciu dwóm europosłom, którzy podpisali się pod moim pytaniem do Komisji Europejskiej o termin wycofania się z dyrektywy budynkowej. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego drugiego ceny nieruchomości mieszkalnych w Unii Europejskiej wzrosły o czterdzieści siedem procent. dziesięć przecinek sześć procent osób w miastach Unii żyło w mieszkaniach, na które przeznaczało ponad czterdzieści procent swojego dochodu. Aktualnie ponad połowa Polaków w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu czterech lat mieszka z rodzicami, mimo tego, że w zdecydowanej większości pracują, nie stać ich na własne mieszkanie. Ursula von der Leyen po pięciu latach kierowania Komisją Europejską nagle zorientowała się, że trzeba wykonać pozorowane ruchy w obszarze mieszkalnictwa, więc dodała nazwę mieszkalnictwo do nazwy jednego z urzędów, organizuje króciutką debatę i wyraża zatroskanie.
Podkreśliła, że ceny nieruchomości wzrosły o czterdzieści siedem procent w latach dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, co doprowadziło do sytuacji, w której młodzi ludzie nie mogą sobie pozwolić na własne mieszkanie. Krytykowała unijne regulacje, które jej zdaniem pod pretekstem efektywności energetycznej znacząco podnoszą koszty życia. Tym samym Zajączkowska podjęła ważny i istotny temat dla setek tysięcy młodych Polaków. Czy uda jej się cokolwiek wywalczyć? Przeanalizujmy jej wystąpienie.
Tymczasem ta sama przewodnicząca Komisji Europejskiej na ostatniej prostej starej kadencji przepchnęła dyrektywę w sprawie charakterystyki energetycznej budynków, która pod piękną etykietą troski o efektywność energetyczną oznacza zmniejszenie możliwych źródeł ogrzania swojego domu, wzrost kosztów utrzymania nieruchomości i nagły wzrost kosztów budowy nowych nieruchomości. Dlatego wzywam Komisję Europejską do uchylenia dyrektywy budynkowej, wycofania się z działań podnoszących koszty utrzymania mieszkań oraz podjęcie działań, które będą służyły deregulacji i obniżeniu kosztów zapewnienia podstawowej potrzeby, jaką jest posiadanie domu. Zostawcie ludzi w spokoju i dajcie im żyć tak, jak ich na to stać. Dziękuję.
Kolejną osobą, która zabrała głos, był Waldemar Buda z PiSu, który może być wam znany z licznych komisji śledczych. Zwrócił on uwagę na to, że debaty w Parlamencie Europejskim koncentrują się na problemach kolejnych sektorów gospodarki, takich jak motoryzacja, rolnictwo czy przemysł chemiczny. Jego zdaniem przyczyną tych problemów jest wprowadzenie Zielonego Ładu, który uczynił europejskie przedsiębiorstwa niekonkurencyjnymi. Wskazał również na różnice w kosztach energii między Europą a U S A i Chinami, które jego zdaniem są głównym źródłem problemów. Również zwróćmy uwagę na jego przemówienie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, wczoraj debatowaliśmy o problemach, gigantycznych problemach rynku motoryzacyjnego. Poprzednie posiedzenie to były debaty o problemach rolnictwa, ale też wcześniej debata o przemyśle chemicznym i tak dalej, i tak dalej. Każda dziedzina gospodarki ma dokładnie takie same problemy. Proszę pokazać mi jakąkolwiek branżę, która dzisiaj powie, jest świetnie, idziemy w dobrym kierunku. Każda z nich tutaj przyjdzie i będzie wskazywała dokładnie to samo. I szanowni Państwo, musimy przyznać, co jest przyczyną tej sytuacji. Powołanie komisarza do spraw mieszkalnictwa, dopisanie mu w dossier dodatkowego elementu, z którym i tak nic nie zrobi, to nie ma żadnego sensu. Szanowni Państwo, przyczyna jest jedna. Zielony Ład, który do tego doprowadził. Już żadna branża nie jest konkurencyjna wobec, wobec innych regionów świata. Dokładnie tak samo jest z budownictwem. Proszę zwrócić uwagę na to. Europa trzydzieści centów za kilowatogodzinę, U S A czternaście centów, Chiny osiem. To jest przyczyna tych problemów. Jeżeli nie zdamy sobie z tego sprawy, będziemy brnęli w kolejne problemy. I dzisiaj musimy zatrzymać chociażby dyrektywę budynkową i płatność za emisję budynków, bo to spowoduje trzydziestoprocentowe zwyżki cen nieruchomości. Więc znajmy, znajdźmy realną przyczynę i z nią walczmy, a nie opowiadajmy tutaj okrągłych słów. Dziękuję bardzo.
Anna Zalewska również z PiSu skoncentrowała się na kryzysie mieszkaniowym, podkreślając, że obecna Komisja Europejska pod przewodnictwem Ursuli von der Leyen zostawia Europę w stanie kryzysu. Zwróciła uwagę, że unijne regulacje dotyczące efektywności energetycznej oraz ekoprojektów doprowadzą do tego, że mieszkania staną się dobrem luksusowym, a nieosiągalnym dla większości młodych ludzi.
Dzisiaj o kryzysie w mieszkalnictwie, wczoraj o kryzysie motoryzacyjnym, kryzysie uchodźczym i kryzysie bezpieczeństwa. O to, jaką wspólnotę zostawia odchodząca komisja, ale chcemy, żeby przewodnicząca von der Leyen dalej prowadziła nas ku przepaści. Mam dla Państwa złą informację, ale to tragiczna informacja dla Europejczyków, szczególnie młodych, dlatego że ceny mieszkań i domów eksplodują. Odpowiedzialne są za to następujące dokumenty: dyrektywa o efektywności energetycznej, rozporządzenia o ekoprojekcie, o wyrobach budowlanych czy o certyfikowaniu pochłaniania dwutlenku węgla. To spowoduje, że mieszkanie już nie tylko będzie dobrem luksusowym, ale dobrem nieosiągalnym. I co proponuje Komisja? Jeżeli ktoś nie zastosuje się do tych dokumentów, będzie płacił podatki od tego, w jaki sposób jego mieszkanie jest między innymi ogrzewane. Sytuacja rysuje się dramatyczna. W związku z tym trzeba te dokumenty wyrzucić do kosza. Dziękuję.
Wystąpienia Zajączkowskiej, Budy i Zalewskiej łączyła głęboka krytyka polityki unijnej, szczególnie w kontekście Zielonego Ładu i dyrektyw wpływających na budownictwo. Wszyscy troje europosłów podkreślali, że regulacje te prowadzą do dramatycznego wzrostu kosztów życia, czyniąc mieszkania luksusem nieosiągalnym dla większości młodych Europejczyków. Jednocześnie wskazywali na niezdolność obecnej Komisji Europejskiej do skutecznego rozwiązania tych problemów i apelowali o natychmiastowe zmiany, zanim kryzys się pogłębi. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.